Za chwilę usłyszysz to, czego nie powiedziano. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i wsłuchaj się uważnie. Bardzo uważnie. Zaczynajmy. Lubicie Państwo wycieczki krajoznawcze? Jestem typem piechura i lubię zaglądać to tu, to tam. Urzekła mnie dolina rzeki Mołstowej, obszar położony między miejscowościami Naćmierz, Bełczna i Poradz. Taki trójkąt poradzki. To teren typowo rolniczy. Pola uprawne, zadrzewienia śródpolne, niewielkie cieki wodne i rowy melioracyjne, które w kilku miejscach łączą się w jedno główne koryto Mołstowej. Rzeka jest tu raczej płytka, o szerokości od jednego do trzech metrów, z dnem mulistym, z kieszeniami błotnymi w zakolach i brzegami porośniętymi trzciną. W wielu miejscach przepływa pod polnymi drogami przez betonowe przepusty. Właśnie te przepusty i odcinki o spowolnionym nurcie są warte uwagi, lecz trudne do spenetrowania. Lojalnie uprzedzam, że czasem warto mieć wodery. To tam osadza się muł, gromadzą się gałęzie i śmieci, a woda przez większą część roku stoi w miejscu. Z góry widać, że wzdłuż Mołstowej biegnie kilka nieoznaczonych na mapach dróg, wyjeżdżonych przez ciągniki i samochody terenowe. Warto też poszperać w zdjęciach satelitarnych z kilku ostatnich lat. Z tych dróg można dojechać niemal pod sam brzeg rzeki. W niektórych miejscach auto może zatrzymać się dosłownie kilka metrów od wody. Okolica jest słabo zaludniona. Najbliższe gospodarstwa czasem znajdują się w odległości kilkuset metrów od koryta, a większe zabudowania dopiero przy drogach powiatowych. Brakuje oświetlenia, monitoringów i ruchu pieszego. To teren, gdzie w nocy nie przejeżdża praktycznie nikt. To mega trudny teren do prowadzenia akcji poszukiwawczych, gdyby tam ktoś się zgubił lub kogoś zgubiono. Podmokłe łąki, gęsta roślinność i liczne boczne rowy powodują, że piesze przeszukanie jest czasochłonne i wymaga sprzętu, sond, kamer inspekcyjnych i dronów. Wielu lokalnych mieszkańców potwierdza, że w niektórych miejscach woda sięga po kolana i głębiej, a muł utrudnia poruszanie. Wiosną i jesienią rzeka jest głębsza, a jej nurt może przenosić lekkie przedmioty nawet kilkaset metrów dalej. I jeszcze bagna, stawy i małe oczka.
Źródło rzeki Mołstowej znajduje się na łąkach położonych około tysiąc pięćset metrów na północ od centrum Naćmierza. W górnym biegu płynie przez obszary łąk, licznych zagajników wzdłuż rowów melioracyjnych. I jeszcze Mołstówka i jej łąki na północ od Naćmierza. Rów Pniewski i Pniewka przecina północno-zachodnie obrzeża Naćmierza, teren łąkowo-bagienny. No i Węgorka, drobny ciek melioracyjny w rejonie między Przemysławiem a Bełczną. Wzdłuż tej linii znajdują się przepusty, które mogą zatrzymywać wodę i muł. I tak ostatnio wzięła mnie moja ładniejsza połówka na grzyby, gdy teściów odwiedzaliśmy. Poprowadziła mnie w takie gęstwiny, na takie zapupia, że olśniło mnie. Rzecz jasna nie machałem żadnym chujadełkiem. Żebyście nie pomyśleli, że oszalałem. Ameryki też nie odkryłem, grzyba nie dostrzegłem. Ale moja luba miała gorszy dzień. Ewidentnie zły humor manifestowany wypominaniem, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim nie zakręciłem słoika od majonezu. A gdy tak rozprawiała o moich grzechach, noga jej utknęła w mokradle i wtedy sobie pomyślałem, że gdybym ją tam zostawił, to przez wieki nikt by jej tam nie odnalazł. Tam nikt nie chodzi. Ojcowy las daleko od szosy, który styka się z rzeką i poprzecinany jest mokradłami wszelakiej maści. Za młodu Luba machodziła tam z rodzicami żurawinę zbierać. I gdybym chciał coś lub kogoś ukryć, to właśnie tam. W takim stawie w lesie, bagnie, przepuście lub zakolu rzeki, czy zapomnianym rowie. Ziemią, gałęziami, może kamieniami bym nakrył. Jesień posypałaby liśćmi i ni widu, ni słychu. Nie pchałbym się nad duże jeziora, chociaż dobrze je wykluczyć. Spokojnie. Małżonka wróciła cała i zdrowa. Wykaraskała się, nim zdążyłem podejść, a co się nasłuchem, że za wolno biegłem z odsieczą, to moje. Ale jako że u teściów jeszcze na kolację zostaliśmy, to zapytałem pana starszego, czy jakbym chciał ule przestawiać dzisiaj, przed siódmą rano, to czy to dobrze by było. Na co pan tato, nie będący moim fanem, z politowaniem odrzekł. Głąbie po zmroku, a nie o świcie. Po metrze w przód i w tył, do dwóch w boki. I tak co jakiś czas po troszku. Nie jak worek kartofli, na raz gdzie ci się podoba. Dopytałem, że gdybym jednak chciał rano, to o której? I dowiedziałem się, że o piątej najpóźniej. I dodał, że głąbem moastowym. Kochany teściu, wykładu o przelotkach, azymucie i poziomowaniu oszczędzę państwu.
W każdym razie to nie trwa kilku minut. A widzicie Państwo, pewien pan z Poradza jest jak błyskawica. Rach ciach i jeszcze sprzątać zaczął. I drzewo robić, czy rąbać. Potaczkę był i jeszcze napić się zdążył przed wyjazdem rodziców. W każdym razie, może ktoś z Was wędkować lubi, bo Mołostowa jest dopływem Regi i obfituje w pstrągi i trocie. Kłusownicy lubią to. No dobra, koniec zwiedzania. Przejdźmy do konkretów. Ewelinie Agnieszka miała powiedzieć, że na posesji było około dwudziestu uli. Ene due like take, Janek powiedział, że kilka było. Wiadomo, że starsi państwo Klimek sprzedawali miód, ale do tego nie potrzeba ogromnej pasieki. No, chyba że gdzieś w pobliżu jest czyjaś ojcowizna albo dzierżawiony teren i tam jest pasieka z dwudziestoma ulami. Ale średnio w to wierzę, bo rodzin pszczelich trzeba doglądać, a z wiadomego domu to mało wycieczek krajoznawczych było w tym roku. Aleksandra zdaje relację z poszukiwań i wygląda, że ktoś jej podrzuca mięso i inne fanty. Nie wiem, czy to jakiś żartowniś, czy komuś się dupka pali. W każdym razie nie jest to normalne i nie jest to robota jakiegoś dzieciaka. Kto i dlaczego? Halo, polica? Newsem dnia jest informacja, że Agnieszka, idąc w ślady swego desperado kochanego byłego, nieaktualnego, składać będzie pozwy. Okejka, nie mogę się doczekać. Jak ktoś dostanie, niech da cynk. Wpadniemy jako widownia. Ależ trzeba mieć tupet. Niebywałe. W każdym razie. Gwoli przypomnienia. Nie dalej jak pięć miesięcy temu, bodajże w połowie kwietnia mówiłaś, Agnieszko, że Janek tak do tego banku jeździł, bo to o jego kredyt chodziło, ten na panele na dachu i o zamknięcie konta. Natomiast ostatnio już o komorniku mówiłaś. Czy w trakcie przesłuchań na policji, w charakterze świadka, też tak skakałaś po wersjach? Nie zazdroszczę im, bo ja się zgubiłem, brodzę w tych detalach. No bo mówisz, że Janek był na urlopie w związku z rozprawą, ale czy on nie był wówczas na wypowiedzeniu z powodu niestawienia się w robocie? Wiesz, Agnieszko, jestem starej daty. Nauczono mnie pokory. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Jak tak sobie czytam, a jest co czytać, to dziwię się, że tobie nie wytoczono jeszcze procesu. Pozwolę sobie wszystkim przypomnieć pierwsze lepsze wypowiedzi twego autorstwa, które mi wyskoczyły na dysku.
A zatem związałaś się z mężczyzną, którego żona zaginęła. Wiele lat wcześniej zaginął twój mąż i okazało się, że jest zamordowany przez twego kochanka. A ty o tym wiedziałaś i prosiłaś w telewizji o pomoc. Odebrano ci twoje dzieci, ale o Beacie śmiałaś się wypowiadać. A tobie za co kiedyś zabrano? Za piękne oczy wprowadziłaś się do sypialni zaginionej, a i twój eks twierdzi, że nosiłaś biżuterię Beaty. Twój były mąż ma o tobie niepochlebne zdanie. Może jeszcze gdybyś słowem o Beacie, jej dzieciach i jej rodzinie się nie odezwała, to by stodoły i gomory wokół dzieci nie było. Nawet Janek nazywa cię recydywą i mówi, żeś zazdrosna, bo jego nowa bejbe jest młodsza i lepiej od ciebie wygląda. Rodzina się od ciebie odwróciła. Sama to przyznałaś w wywiadzie. Czy po tym wszystkim jeszcze nie wyciągnęłaś lekcji? To jak? Będziemy słono płacić? Zamiast zacząć nowe życie, skupić się na relacji z dziećmi, znaleźć pracę, ty chcesz po sądach latać? Okej. Pamiętaj jednak, że największą niesławą jest twoja postawa. Życzę ci refleksji i w końcu wyciągnięcia wniosku, odrobienia lekcji. A tak zapytam, czyje masz sprzęty kuchenne u siebie? Swoje. Czy poradzkie? No właśnie. Za dwa dni rocznica zaginięcia Beaty. Do tego czasu nie będę już nic mówił. Z szacunku dla rodziny Beaty pomilczę chwilę o poradzu. We wtorek o siódmej zero siedem ukaże się cały film ku pamięci zaginionej. Trzy części złączone w ponadgodzinny film. Bardzo mi zależy, aby ten film dotarł do jak największej ilości ludzi, aby poznali historię Beaty. Włożyłem w niego ogrom serca. Nawet taki cham jak ja uronił łzę podczas montowania. Chciałem wyłączyć monetyzację, ale YouTube i tak puszcza reklamy. Nie mam na to wpływu. W każdym razie życzę udanego tygodnia i rzućcie proszę okiem na mamroty, które pojawiły się dziś rano. Skrót tego, co w trawie piszczy i świat niepokoi. A i na kanale jest kilka podcastów kryminalnych. Będzie mi miło, jeśli je zauważycie. A na koniec proszę się przyznać, kto będzie słono płacił. Pozdrawiam, cześć i czołem, Beniamin. Proszę rzućcie okiem teraz na ekran.